No, ja to bym pojechał na śmieciarkę do Anglii.
A jak u was?
Chill bomba.
Po maturkach e, wakacje, <laughs> odpoczynek.
Jadę na, na żagle.
A, no na razie odpoczynek, a potem to, to, to zobaczymy jeszcze, gdzie mnie los y, zawieje, że tak powiem.
E, no po maturze odpoczynek.
Przede wszystkim odpoczynek.
Ja od razu chciałem się skupić na pieniądzach, jako artysta się spełnić trochę, pchać to do przodu, nie?
Trzeba haslować.
No, haslować.
Poimprezować.
Zrelaksować, dokładnie.
Pójść do pracy i pojechać ze znajomymi na wakacje.
Odpoczynek na początek.
No i super. Jak poszła maturka?
Bardzo dobrze. Bardzo łatwy, przynajmniej według mnie.
Dobrze, no jak to, jak to angielski, to nie jest nic ciężkiego. No ja znam angielski, widziałem parę filmów też i no jestem biegły w tym języku, więc, więc nie było to nic wymagającego.
E, Okej. Wydawało mi się, że będzie trochę łatwiejsza, ale nie, no jest okej, jest okej.
Całkiem łatwe, na chillu. <laughs> Bardzo przyjemnie.
No wiadomo, to była podstawa, więc jutro dopiero będzie taki, no trochę, może być trochę większy problem, będzie rozszerzenie.